Impel pokonał już w tym sezonie M K S dwukrotnie, najpierw trzy do dwóch na wyjeździe, później trzy do jednego u siebie. Wrocławianki są więc faworytkami ćwierćfinału Pucharu Polski.
Jeśli zagramy na, na, na swoim optymalnym poziomie, skoncentrowane, świadome celu, jaki przed nami stoi, e, myślę, że ta rywalizacja rozstrzygnie się na naszą korzyść.
Kalendarz najbliższych dni dla Impelu to przede wszystkim mecze i raz jeszcze mecze. Trenerzy nie mają zbyt wiele czasu na treningi.
Mamy bardzo napięty terminarz, zaraz wyjeżdżamy na mecz Pucharu Polski do Dąbrowy. Ten mecz odbywa się jutro w środę. Potem mamy chwilę czasu, żeby się przygotować. Mecz rewanżowy gramy w poniedziałek o dwudziestej trzydzieści we Wrocławiu. Kolejny mecz znowu gramy w tym samym tygodniu w środę, czyli dwa dni przerwy mamy tylko i to jest pierwszy mecz Pucharu Challenge u nas we Wrocławiu z zespołem ze Stambułu. I mecz rewanżowy gramy w, w tym samym tygodniu w niedzielę już w Stambule, więc mamy taki, taki tydzień, gdzie gramy w ciągu siedmiu dni trzy mecze.
Tych spotkań się nawarstwiło dosyć sporo. Są też mecze wyjazdowe, co na pewno nie ułatwia nam zadania, natomiast myślę, że jesteśmy na tyle doświadczonym zespołem, że powinniśmy sobie z tym poradzić. Najważniejsze jest to, żeby było zdrowie. Jeżeli będzie zdrowie, to, to reszta sama przyjdzie i wtedy, wtedy nie będziemy musiały się tak bardzo martwić.
Impelki wciąż grają na trzech frontach. Najważniejsze są dla nich rozgrywki krajowe.
Hierarchia jednak jest taka sama. Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Polski to jest jednak ten najcenniejsza, ta najcenniejsza zdobycz do wywalczenia w tym sezonie. Ważny jest też Puchar Polski, on daje dużo satysfakcji i daje też prawo do gry w pucharach tych naj, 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 najlepszych. A Challenge Cup to mimo wszystko to jest bardziej, bardziej taki puchar, który promuje nas, ale jeśli go wywalczymy, to też będzie coś specjalnego, bo niewiele zespołów polskich w ogóle wywalczyło jakiekolwiek puchary europejskie.
Trenerzy cieszą się z faktu, że wszystkie zawodniczki są już w pełni zdrowia. Szeroka kadra powoduje, że mimo natłoku meczów gra Impelu nie powinna się odbić na jakości.
Na tą chwilę tfu, tfu, mogę powiedzieć, że jest, jest dobrze, mamy, mamy pełny skład do dyspozycji. Agnieszka Kąkolewska już trenuje normalnie z zespołem, także to, to przeciążenie kolana, które miała, już jest nieaktualne, więc, więc jest wszystko dobrze, oby tak dalej się to tak układało i żeby nasze zawodniczki nie miały kontuzji, tego sobie życzymy.
Maraton meczów Impel rozpocznie od Pucharu Polski. Pierwsze spotkanie ćwierćfinału tych rozgrywek między M K S-em a Impelem w środę w Dąbrowie, rewanż w poniedziałek we Wrocławiu.